Witam na kanale Planszowo. Szybka kawka, instrukcja gry. W szybką kawkę może zagrać od 2 do 4 osób. Na BGG są też warianty solo. Nie są one po polsku. Ja mam pożyczoną tą grę na bardzo krótko i nie wiem, czy zdążę te warianty solo sobie przetłumaczyć. Jeżeli się uda, to jeszcze dogram też filmy. Patrzę sobie tutaj tak, czas rozgrywki też 30 minut, próg wejścia 8+, ale myślę, że spokojnie można też wcześniej sobie zagrać. Słuchajcie, będziemy przygotować kawkę z różnych składników. Z pary wodnej, lodu, wody, herbaty, kawy, mleka, czekolady i karmelu. Te zamówienia będziemy dostawać tutaj dzięki tym kartom. Teraz tak, każdy gracz dostaje taką planszetkę, dostaje 3 filiżanki. Pierwszy gracz dostaje żeton stroną otwartą do góry, na rewersie jest zamknięte, to za chwilę. Każdy gracz dobiera sobie jeden pionek we własnym kolorze. Jeżeli gramy we dwie osoby, to gramy niebieskim i czerwonym i wtedy gracze mają po dwa piony. Jest tak, że jak wybierzemy już pierwszego gracza, to ostatni gracz, zaczynamy od ostatniego gracza, idąc w prawo, od lewej do prawej. Ruchem wstecznym ostatni gracz jako pierwszy rozmieszcza swój pionek, czyli w tym moim układzie najpierw będzie rozmieszczał to żółty, potem czerwony, potem niebieski, na końcu zielony, dlatego że zielony zaczyna. Jeżeli jest dwóch graczy, no to będą to rozmieszczać naprzemiennie. I każdy z graczy dostaje też po dwie karty zamówień. Natomiast jeżeli chodzi o gracza pierwszego, to on dostanie jeszcze jedną kartę. Tak, i teraz tak, te dwie karty, które gracze dostają, mamy tutaj przy tych planszetkach liczbę od 1, 2, 3, 4. Pierwsza karta układana jest przy zamówieniu przy polu numer 1, druga jest przy polu 2, tak? Więc to sobie tak rozmieszczamy. Jedynka i dwójka. Jedynka i dwójka. Jedynka i dwójka. Natomiast pierwszy gracz, ponieważ dobrał sobie trzy karty, to tą drugą kartę dokłada przy jedynce. Każdy z graczy też dostaje takie żetony rozszerzeń. Je będzie można aktywować w odpowiedni sposób i wtedy odwracamy je na drugą stronę i wtedy one przynoszą różnego rodzaju bonusy. Na przykład taki bonus, że jak będą te nasze piony tutaj wędrować po tej planszy zasobów, to będziemy mogli zbierać Będziemy mogli zbierać sobie, już momencik, przypomnę, sprawdzę tylko. Podwójne pionki. Gracz otrzymuje dwa znaczniki za pole, na którym znajduje się inny pionek. Aha, dobra. Czyli tak, pierwsze rozszerzenie to jest, jeżeli każdy pionek, każdy gracz w swojej turze będzie mógł wykonać trzy ruchy. Na przykład raz, dwa i trzy. Można przechodzić przez pole z innym pionkiem, ale nie wolno się zatrzymać. Można też pójść i wrócić na pole, z którego się wyruszyło. Przechodząc przez każde pole, zbieramy składniki, które dostajemy. I tak, pierwsze rozszerzenie powoduje, że jeżeli przechodzimy nad jakimś pionem, w grze dwuosobowej to może być również nasz pion, a tam poruszamy się tylko jednym pionem, mimo że mamy na planszy wyłożone dwa, dostajemy podwójne zasoby, tak? Czyli to jest pierwsze pole rozszerzeń. Drugie pole rozszerzeń mówi nam, że jeżeli będziemy zbierać zasoby z tych narożników, to będziemy dostawać podwójne. Normalnie piony poruszają się po tej planszy zasobów pion w poziom, natomiast jak odblokujemy sobie to oto rozszerzenie, to będziemy mogli również chodzić na skosy. I wreszcie jest rozszerzenie, które mówi nam o tym, że tutaj są takie specjalne zasoby rzadkie. Jeżeli będziemy przechodzić przez to pole rzadkich zasobów, to będziemy mogli dostawać po dwa zasoby. W ramach przygotowania, jak już gracze sobie rozmieszczą te piony, mamy też takie trzy filiżaneczki, to każdy z graczy będzie mógł sobie zielony, zielony, zielony będzie miał parę wodną, żółty dostanie mleko, oj, żółty dostał mleczko, czerwony dostał lód, a niebieski dostał kawę. Dobieramy sobie po tym jednym zasobie startowym. Tak? I w ten sposób mamy oto przygotowaną planszę. Mamy gdzieś w pobliżu tokeny tempo. One się będą bardzo mocno przydawać. Będziemy mogli te tokeny, jak je zdobędziemy, będziemy mogli je odrzucać, żeby wykonać dodatkowy ruch na planszy zasobów. Mamy też kartę talii i mamy tutaj oczywiście zasobniki z zasobami. Teraz tak, na czym polega tura? Poczynając od pierwszego gracza, po kolei będziemy te tury wykonywać. Ja sobie może wezmę od razu jakąś kostkę jako znacznik, żebym wiedział, którym graczem aktualnie gram. No, jak się to gra, to wiadomo. I teraz tak. Każda tura gracza składa się z poszczególnych etapów. W pierwszym etapie będziemy aktywować rozszerzenia. Jeżeli zrealizowaliśmy jakieś zamówienia, te karty odwracamy na drugą stronę, kładziemy sobie tutaj po lewej stronie na górze i za każde trzy takie karty będziemy mogli odblokować Na początku naszej tury dowolne rozszerzenie. Te karty odrzucamy po prostu jako odkryte obok stosu kart dobierania. To jest pierwsza rzecz. Drugą rzeczą to będziemy mogli wykonać ruchy, tak jak mówię, każdy pion może się poruszyć o 3 pola, może wrócić na pole, z którego wyszedł, może też przejść przez pole innego gracza, przez pole, na którym jest inny pion, ale nie może się na tym zatrzymać. Na każdym polu może znajdować się wyłącznie jeden pionek po prostu, nie? Jak już i przez każde pole, przez które przechodzimy, łącznie z tym, na którym się na koniec zatrzymamy, dostajemy te zasoby i bierzemy je do swoich zasobów. Następnie, jak już skończymy te ruchy, będziemy się zastanawiać, co zrobić z tymi zasobami. To się nazywa dystrybucja składników. Tak, te składniki możemy tak, jeżeli stwierdzimy, są nam niepotrzebne, odrzucamy je. Po prostu do puli ogólnej, nie skorzystamy z nich. Możemy też podczas tej dystrybucji, jeżeli stwierdzamy, że kurczę, mamy filiżankę, w której są zasoby i one są nam zupełnie niepotrzebne jednak, to możemy ją opróżnić. Możemy też po prostu sobie porozdzielać te zasoby do filiżanek tam, gdzie potrzebujemy po prostu, nie? Kolejny etap, jak już umieścimy to będzie przygotowanie składników. Sobie tutaj tylko, przepraszam, że tak podglądam, ale jak wspominałem w wielu filmach, mam troszeczkę problemy z koncentracją i z pamięcią, więc wolę się posługiwać po prostu ściągą w postaci dostępnej pod ręką instrukcji. I teraz tak, będziemy sprawdzać, czy w danej filiżance mamy odpowiednie składniki. Jeżeli mamy, to sobie taką filiżankę będziemy kłaść na danej karcie, bo oznacza to, że będziemy mogli zrealizować to zamówienie. Prawda? I teraz jest tak, czy jeżeli nie, no to po prostu te filiżanki czekają jeszcze do następnej tury i będziemy zdobywać nowe surowce, będziemy uzupełniać zawartość tych filiżanek i zobaczymy wtedy, czy się da to zrealizować, prawda? Już tak postawić, dobrze. Przygotowujemy sobie zamówienia. Teraz kolejny etap to jest, może się zdarzyć coś takiego, że mamy tak zwane menu specjalne. Jeżeli uda nam się zrealizować takie menu specjalne, to dostaniemy za jego realizację dodatkowo taki token tempa, który będziemy mogli użyć w fazie ruchu naszych pionków jako dodatkowy ruch. W tej fazie poruszania się pionków, jeżeli mamy kilka takich tokenów, to możemy wydać ich dowolną ilość po prostu. Możemy też zostawić te tokeny na później po prostu, nie?
I teraz tak, następny krok to jest za dużo zamówień w tej fazie przygotowania. I to jest tak, gracz sprawdza, ile zamówień udało mu się w danej turze podać, zrealizować. I teraz tak, dwaj gracze siedzący po lewej stronie, czyli zgodnie z ruchem zegara, dwóch najbliższych sąsiadów, będzie, jeżeli na przykład zrealizowałem sobie dwa, powiedzmy trzy, maksymalnie mogę trzy zamówienia w mojej turze, to teraz mam ustawione na trzech kartach filiżanki. To zrealizowałem, to zrealizowałem, to zrealizowałem, powiedzmy. To teraz dwóch moich sąsiadów, idąc w lewą stronę, po kolei, najpierw pierwszy, potem drugi, będą dobierać tyle kart z tego stosu, ile zamówień zrealizowałem. I te karty będą dokładać zawsze do pola numer 1. Po prostu. Nie? Także to, że ja realizuję zamówienia, wpływa na to, że kolejni gracze będą dostawać, ale tylko dwóch. Jak gramy w cztery osoby, to ten czwarty jest bezpieczny i jemu tych zamówień nie przybędzie akurat, nie? I teraz jest coś takiego, że i w momencie, jeżeli podczas dobierania tych zamówień zostanie dobrana ostatnia karta z tego zakrytego stosu zamówień i już więcej nie ma, to wtedy pierwszy gracz, który ma ten żeton pierwszego gracza, odwraca go na stronę zamkniętą. Oznacza to, że został zainicjowany koniec gry po prostu i będziemy po prostu kończyć te zamówienia, aż dojdziemy do tego pierwszego gracza. I teraz jest tak, że następny etap to jest koniec tury, tak? I teraz tak, wszystkie zamówienia, wszystkie karty zamówień, które zostały zrealizowane, odkładamy sobie do góry, prawda? One po prostu nam schodzą. Filiżanki wypróżniamy, te zasoby wracają do puli ogólnej. Tak a propos właśnie tych zasobów, to ich ilość jest ograniczona. Jeżeli będziemy wędrować pionami, będziemy zbierać zasoby, się okaże, że ich jest za mało, no to niestety nie będziemy mogli dobrać tylu zasobów, ile chcemy, tylko niestety tyle, ile jest dostępnych. W fazie końcowej, koniec tury będzie tak, że teraz wszystkie zamówienia, idąc od dołu, będą obniżać się w dół. Jeżeli zamówienie jest na czwartym polu, będzie spadać i to niestety takie zamówienie, które nie zdążyliśmy zrealizować, będzie nam się liczyło jako zamówienie karne. Jako pocieszenie dostaniemy żeton tempa, natomiast <coughs> one na koniec gry przy punktacji będą po pierwsze przynosić nam punkty ujemne, a po drugie, jeżeli wskutek tego obniżania się kart, po prostu spadania tych zamówień, któryś z graczy będzie miał 5 lub więcej kart, no to znowuż, jeżeli do tej pory nie zostało zainicjowany koniec gry, no to zostanie zainicjowany koniec gry właśnie, nie? Dobrze, no i wreszcie sprawdzamy, czy nastąpił koniec gry i tu jest opis taki. Po zakończeniu swojej gry gracz sprawdza, czy znacznik pierwszego gracza został obrócony na stronę zamkniętą. Jeżeli tak, jeżeli nie, to tura przechodzi do następnego gracza po prostu, nie? Jeśli znacznik wskazuje zamknięte, przechodzi się do fazy końca gry, czyli po prostu będziemy już podliczać punkty. Natomiast jeśli sytuacja ta wystąpiła po turze gracza siedzącego bezpośrednio po prawej stronie od gracza rozpoczynającego, czyli to będzie mój najbliższy sąsiad, ale w prawą, po lewej, po prawej, tak, czyli to będzie mój następny sąsiad względem gracza pierwszego, no to przechodzimy od razu, natomiast jeżeli to jest jakiś inny gracz, no to po prostu będziemy tutaj rozgrywać jeszcze właśnie do końca, aż dojdziemy do tego pierwszego gracza. I teraz tak, na koniec gry wszystkie karty, które będziemy mieli tutaj na górze jako zrealizowane zamówienia, każde z nich da nam jeden punkt. Jeżeli odblokujemy sobie tutaj te ulepszenia, każde ulepszenie da 2 punkty. Jeżeli będziemy mieli karty karne, to niestety dostaniemy minus 1 punkt. Jeżeli się przytrafi remis, to w przypadku remisu będziemy sprawdzać kolejne elementy. Po pierwsze, będziemy sprawdzać, który z graczy ma więcej zamówień. Ten, który ma więcej zamówień, będzie zwycięzcą. Ale jeżeli nadal jest remis, będziemy sprawdzać, która z remisujących osób ma więcej niewykorzystanych znaczników tempa. No i dopiero wtedy, jeżeli po prostu będzie tyle samo również żetonów tempa, no to wtedy ex aequo zajmują to samo miejsce. Na ostatniej stronie gry jest podsumowanie tych zasad dla gry dwuosobowej. Tutaj są takie bardzo drobne modyfikacje właśnie ze względu na ilość graczy. I mówię, jeżeli ktoś chciałby zagrać solo, są te warianty właśnie w internecie. Ja zobaczę, jeżeli znajdę czas, to postaram się, znaczy mam je pobrane, ale nie wiem, czy zdążę je przetłumaczyć i też ograć po prostu. Dobrze, słuchajcie. Polecam Wam wydawnictwo G3. W tą grę będzie turniej, jeżeli będziecie w Łodzi teraz w pierwszy weekend września 2025, to tam na turnieju, na konwencie fantastyki na Uniwersytecie Łódzkim, na Wydziale Filologii, będzie można zagrać sobie w taki turniej, będzie tam też można, jest gra, którą będzie można wygrać w tym turnieju. Będzie wiele różnych rzeczy, ale też właśnie będzie kącik gier planszowych.
Bardzo dziękuję, będę wdzięczny za wasze subskrypcje, za komentarze. Jeżeli graliście w Szybką Kawkę, to dajcie znać i napiszcie, co o tym sądzicie. Pozdrawiam serdecznie.